Jasiek, zadam ci zagadkę.
No, pilot jest w kokpicie.
O dwa piwa, czekaj żeż, czekaj żeż, ale popatrz się.
No.
Jedziesz do... Jesteś na Balicach, tak?
No.
Na Balicach jesteś, lotnisko znasz, mówisz, że znasz.
Znam.
Znasz <laughs> lotnisko.
Dokładnie znam.
I słuchaj mnie. Je... Irlandia, lot, kurwa.
No.
No. I słuchaj mnie, lotnisko. Są ludzie, pasażerowie, wszystko, nie? Jest baba, co ma sześćdziesiąt cztery lata. Tak? Wąsy? Koło niej siedzi kto? Chłop, co ma metr osiemdziesiąt sześć wzrostu, nie?
No.
<clears throat> Tak. Sześć indyków w luku bagażowym. Jesteś pilotem samolotu. Kurwa mać. I samolot widzisz, nie?
Widzę.
Są indyki, kurwa.
Jest samolot.
Jest samolot. W czwartym rzędzie kto jest?
Są pasażerowie.
Maciek mówi, że w czwartym rzędzie jest ktoś, ale to już chuj z tym kimś, nie?
Baba była, nie? No ale chuj z nią, nie?
Pasażerowie? To?
Tak, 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 tak. I jeszcze w tym biznes, biznes klasie jest kurwa dwóch pedałów. Ile pilot ma lat?
Ja pierdolę, ciężki temat do zgryzienia, ja pierdolę. Dobra.
No ile?
Ile?
Mam trochę skodowane, ale kurwa skoduję to. Mówię ci.
No, ale powiedz mi, ile pilot...
Jutro ci powiem.
<laughs>
Kurwa, ile pilot ma lat? Jak może być pilot, kurwa, gdzie?
Jasiek, ja ci odpowiem...
W samolocie,
Dziadek,
No.
kurwa, nie? Ty jesteś pilotem, to ile pilot ma lat?
Jasiek, ja ci... <laughs> Ja ci... Jasiek, na dzień dobry miałeś pierwsze pytanie. Ile pilot ma lat? Znaczy, popatrz się.
No ile może mieć?
Samolot i jest było tak. Jesteś pilotem samolotu.
No.
Jesteś pilotem samolotu.
To ile samolot ma lat?
I na końcu było pyta- i na końcu było pytanie, ile
Znaczy pilot, kurwa.
Kurwa, pilot to samolot.
pilot ma lat? <laughs> Ja pierdolę.
No pilot.
Jasiek, popatrz się. Jest samolot, lotnisko na Balicach, lecisz do Irlandii.
No.
I było. Jesteś pilotem samolotu.
Od dwudziestu.
Czekaj jeszcze chwilę. Jesteś pilotem samolotu? Patrz, je, je było tak. Jest samolot, jesteś pilotem samolotu.
No.
W pierwszym rzędzie siedzi baba, później siedzi chłop, dwa pedały, indyki i dzieci. I na koniec było pytanie, ile pilot ma lat? Jasiek, jesteś pilotem samolotu, do kurwy nędzy. Kto jest pilotem? Ty. Ile masz lat? No i to jest odpowiedź, kurwa.
Ile mam lat? Ja pierdolę. Przecież pilota nie dopuszczą, kurwa, po tym, po tym, od dwudziestego drugiego roku to jest pilot, kurwa.
Coś ty to, ty, ty, ty odpierdalasz, chłopie. Ale Jasiek, kurwa.
Ale nie kupię tego i...
Popatrz się, roz, rozum, patrz się. Jest lotnisko na Balicach.
No.
Od początku dajemy.
Dobra.
Lotnisko na Balicach, dzieci, ludzie chcą lecieć.
Moi siadłem.
Jest samolot. Jest samolot, do którego wsiadasz.
Mhm.
Jesteś pilotem samolotu.
No.
W pierwszym rzędzie siedzi baba, obok chłop, indyki, w luku bagażowym, dzieci, kurwa, w biznes klasie dwóch pedałów. Pytanie brzmi, ile pilot ma lat?
Nie pierdol, że nie wiesz.
No i co?
Nic nie powiem.
No ale to ile ten pilot ma lat? Kto jest pilotem, kurwa?
Jak to kto pilotem, kurwa?
<laughs> Jasiek, kto jest kurwa pilotem?
Pilot, kurwa.
Czy ty jesteś pilotem? Od razu jest mówione. Jesteś pilotem samolotu.
A ja?
<laughs> Dobra, Jasiek, wiemy, o co chodzi.
Dobra, y, ja sobie to, ja sobie to wszystko skoduję.
To ile ma lat?
Ja.